Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a dzisiaj wraz z Frostim będziemy wykonywać zadania tygodnia 10 i rozpoczniemy tutaj od wylądowaniu na Siole Szaleństwa i wykonamy zadanie Schowaj się w stogu siana, stercie liści i wielkiej śnieżynce w jednym meczu. No niestety to musimy chyba po jednej sztuce wszystkiego. No ale rozpoczynamy tutaj od stogu siana. Jeszcze sprawdzimy, czy to w ogóle da się wykonać. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazzilandia. Jednocześnie na dwóch tych. Pierwszy stuk, ok, jest. Żeby nie było, lecę do drugiego. I niestety, dobra, czyli trzeba szukać sterty liści. Zapraszam Frosty tutaj na motor.
No, już idę. O ty.
No chodź, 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 chodź. Szkoda czasu. Rozglądaj się za stertą liści.
Jak wygląda sterta liści? To jest ta pomarańczowa, nie? O, czekaj, rakietnica, rakietnica. Mamy questa z rakietnicą.
Oh my god! Skąd on miał RPG? Skąd on miał RPG? Dobra, nie wiem. Ale jedziemy dalej. Sterty liści.
A tam są rakietnice jeszcze. Czekaj. Amunicja. Chyba.
A tam zaznacz jest chyba tylko i wyłącznie, nie? A, jeszcze z tym. Jedziemy.
Tak to jest, jak się rozglądam na mapie. Myślę, że tą lamę też można sfarmić.
Amunicja zawsze się przyda.
Zapraszam.
Już.
O, proszę bardzo, są sterty liści. Zapraszam, zapraszam. 2 na 3. Zostało nam jeszcze schowanie się w wielkiej śnieżce.
W sumie kilofem można ją zrobić. No to potrzeba.
Tak, dokładnie. Dobra, jest. Czas na zrobienie wielkiej śnieżki. Ukryj się. I zadziałało. No i przechodzimy do następnego zadania. Następnym zadaniem, jakie wykonamy, będzie spadnij z wysokości co najmniej 3 pięter w wielki krzak. Na szczęście to jest tryb z budowaniem.
Jest krzak.
Jest krzak, jest krzak. Więc trzeba
Takiego to trzeba ładnie wybudować.
troszeczkę drewna, tak.
Chodź, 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 już mam.
3 piętra, oh my god, no. I zaliczone. Druga misja zaliczona i przechodzimy do następnej. Trzecią misją, jaką wykonamy, będzie zaznaczenie przeciwnika z rakietnicy. Jeśli oglądacie odcinek od początku, rakietnicę zebraliśmy już po drodze,
Tam są przeciwnicy. Chyba tam był jakiś, tak mi się wydaje.
ale rakietnicę, jak wiecie, możecie kupić na niejednej ze skrzynek, które otwieracie za klucz.
Tak, tam pływa.
Ej, tutaj jest szczelina jakaś, czyli tutaj był przeciwnik. O, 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 stąd strzela.
Widzisz? Z rynku. No, jest w wodzie. Dobra, chcę zaznaczyć z rakietnicą. A chwila. Zaznacz przeciwnika z rakietnicy. Zrań przeciwnika z odległości co najmniej 30 metrów.
I jak?
No to nie zaliczyło mi ani jednego, ani drugiego. Nie wiem czemu. Dobra. Spróbuję to zrobić w inny sposób. A, jeszcze mnie kolapsuje. Pięknie. Co najmniej 30 metrów. 38 metrów. No, tu jest na pewno 30 metrów. 52 metry są. I jest, dobra. Zranienie zaliczyło. Lecimy z kolejną misją. Kolejnym zadaniem jest otwarcie skrzyni. Jak widzicie, to jest to zadanie tempowe 1 na 4. Pierwsze 3 skrzynie. Już ktoś na mnie nawala, nawet nie wiem skąd. No, jak się uwziął? Druga skrzynia. Trzecia skrzynia. Ile mamy w następnym? W następnym etapie mamy 9 skrzyń. Myślę, że nie ma sensu co tego robić. Po prostu sami zrobicie.
W czasie grania się zrobi.
Tak, to się zrobi w czasie gry. Ja wam tylko pokażę tutaj małego tipa. Przechodzicie sobie do miejscówki ze sztandarem, przejmujecie miejscówkę. Cała miejscówka wam się cała zaznaczy i będziecie sobie przeszukiwać inną skrzynię po drugiej.
No i teraz wystarczy te wszystkie skrzynie tylko przeszukać. Przechodzimy do następnego zadania.
No to to jest chłop.
Przedostatnim zadaniem jest pokonanie odległości. Jak widzicie, mam już tutaj 4550, cały czas leci, biegam sobie. Możecie jeździć na motorze, będzie znacznie szybciej. Wam to wykonać oczywiście zadanie jest na kilku etapach. Natomiast szkoda to pokazywać, jak nagrywamy te kilka etapów, bo to zajmie kupę czasu, a tak wiecie, o co chodzi. Dobra, polecimy z ostatnim zadaniem, czyli powrotem do rakietnicy. Ostatnie zadanie, zaznacz przeciwnika z rakietnicy. Jak widzieliście wcześniej już zostało wykonane na 30 metrów. Cały czas zaznaczam.
Klikaj dwa razy. Szybko. To zaznaczyłem przeciwnika.
Udało ci się?
Ale nie działa.
No nie, no klikam, ale nic. O, poziom dostałem, ale dalej nie działa. Więc brawo Epic. No, co mam zrobić? Może rakietnicę mam zaznaczyć. Zaznacz rakietnicę. Nie, też nie działa. Więc mam wyrzucić tą rakietnicę? Co mam zrobić? Ryby mam? Nie działa. Nieważne co robi, nie działa. Tak więc Epic znowu dodał nam zadanie, które jest niewykonalne. Nie da się go zrobić niestety. Zapewne to zadanie niebawem po prostu naprawią i dodadzą wam expa za misję, której nie było, albo zmienią na jakąś misję w stylu zlikwiduj przeciwnika. Coś w ten deseń. Dobra, to by było na tyle zadań. Mam nadzieję, że zadania wam się podobały. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić lajka pod filmem, subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, a nie chcielibyście przegapić kolejnych odcinków. Zapraszam również na naszego Discorda, Wazzilandię.
No, zlikwidował, o, dropa mogę po nim zaznaczyć. Wazilian, jeśli chcielibyście nas wesprzeć, zapraszam również do skorzystania kodu WazziGaming w sklepie albo wsparcia poprzez YouTube'a. Ja Wam nie zabieram więcej czasu, życzę miłego dnia czy tam wieczora. No i jeszcze raz przypominam o tym, że moglibyście zostawić komentarz, gdyby Wam to zadanie zaliczyło z rakietnicą i jak to zrobiliście. Może my po prostu tutaj coś wykonujemy źle. Frosty sugerował, że jakiegoś perka trzeba mieć nowego. Ale no niestety, jak widzicie, zadania. Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej Wazzigaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!